Siedzisz na tarasie, pada deszcz i krople wpadają Ci do oczu. Myślisz sobie, czy mogłeś coś zrobić inaczej? Czy przy projektowaniu wiązarów mogłeś pomyśleć o zadaszeniu tarasu? Jak to powinno wyglądać? To jedno z najczęstszych pytań, jakie dostajemy w Lechnar. Dziś pokażę Ci jedno, najczęściej spotykane, konkretne rozwiązanie, jak zintegrować zadaszenie tarasu z konstrukcją wiązarów, żeby było funkcjonalne, trwałe i co ważne, nie kosztowało fortuny. I po raz kolejny posłużymy się naszym ulubionym projektem o nazwie Rodzina na swoim. Mamy tutaj właśnie taki budynek, standardowy, właśnie bardzo często spotykany. Z jednej strony mamy salon, okno tarasowe, duże, no i wyjście właśnie na ten dodatkowy taras. W przypadku tego projektu tutaj żadne zadaszenie tarasu nie było planowane. Oczywiście takie zadaszenie już powinno się znaleźć na etapie projektu w pozwoleniu na budowę. Dzisiaj nie poruszamy tutaj kwestii formalnych, bardziej skupimy się po prostu, jak taki taras można by zaprojektować. Dobra, więc do tego budynku tutaj już mam stworzony taki projekt wiązarów. Wiązary z dachem dwuspadowym trzydzieści stopni, tutaj akurat z, z takim okapem płaskim. Na szczytach jest rozwiązanie na płatewkach i mamy krokwie zewnętrzne. I akurat to wydaje mi się, że jest właśnie fajnie zintegrowane z konstrukcją zadaszenia tarasu, ale o tym za chwilę. Zacznijmy projektowanie takiego tarasu. Na rysunku nawet nie mamy zaznaczonego dokładnego wymiaru tego tarasu, jaki on miałby być długi, ale możemy sobie nawet uznać, tutaj było widać jakieś takie odgrodzenie dodatkowe zaplanowane, uznajmy na potrzeby tego projektu, że do tego miejsca tak zrobimy, zrobimy ten taras, czyli tak naprawdę tutaj to wszystko będzie jakimś zadaszeniem tarasu. Nawet ciężko powiedzieć według tego rysunku, no jaki ten taras miał być szeroki, tak ile od budynku miał odstawać, ale no narysujmy sobie taki popularny taras typu cztery metry w tym kierunku. Tutaj zakończymy go równo ze ścianą, z drugiej strony, tak jak tam był, równo z ociepleniem. Taki prostokąt sobie wrysujemy mniej więcej, o powiedzmy, że w tej przestrzeni chcielibyśmy zrobić nasze dodatkowe zadaszenie tarasu. W tym wypadku będziemy rozważać taki taras z przełamaniem dachu, taras jednospadowy. To jest no zdecydowanie chyba najczęściej spotykane rozwiązanie, jeżeli gdzieś tam tak dodatkowo chcemy taras dołożyć. I pierwsze, co sobie tutaj planujemy, to ustawienie naszego dodatkowego podparcia na tarasie. Tak? Taki taras będzie podparty słupami drewnianymi i płatewką i zaraz sobie to wszystko wrysujemy. W jakiej odległości ta płatew powinna być od ściany? No, żeby to jeszcze konstrukcyjnie nam dobrze wychodziło i wytrzymałościowo, no to tak najczęściej mówimy, że około trzy i pół metra osiowo, no cztery metry to już jest sporo i pewnie no da się to zrobić. Wiadomo, no wszystko jest kwestia wielkości krokwi i tak dalej i, i tego, jak te gęsto do krokwi rozłożymy, ale jeżeli to ma w miarę sensownie, fajnie wychodzić, to powiedzmy około trzy, trzy i pół metra, czyli możemy sobie wrysować tutaj taką belkę na razie wstępnie, więc widzimy, że no, te słupy nie będą na samym końcu tarasu, ale no, zadaszenie zrobimy tak, żeby jakby to wszystko tutaj aż do końca zadaszyć i przykryć dachem. Dobra. Od tej belki zacznijmy projektowanie tego tarasu. Na razie wrysowałem taki przekrój szesnaście na dwadzieścia cztery. To taki przekrój chyba, który najczęściej używamy w tego typu przypadkach. Aha, no i tutaj tabelka, ja na razie ją wyrysowałem jakby na długości tarasu, ale oczywiście będziemy chcieli to zadaszenie zrobić troszeczkę dalej, czyli tutaj, żeby się sięgało aż do samego końca. No i z drugiej strony najczęściej robimy to symetrycznie względem tarasu, więc właśnie teraz może wrysujmy sobie taką, taką połać, czyli no miejsce, gdzie ten taras będzie zadaszony. Wrysowywałem sobie tak tutaj wstępnie. Na razie zrobiłem dwanaście stopni na tym dachu, ale to wyjdzie nam za chwilę. Za chwilę powiem, na co patrzę, planując kąt tego pochylenia. To tak na razie wstępnie, będziemy to jeszcze, jeszcze modyfikować. No i tak jak mówiłem, to zadaszenie zrobiliśmy tutaj z tej strony aż do końca tarasu. Tutaj oczywiście kończymy je, z jednej strony kończymy je równo z dachem, czyli to nam wychodzi, że za ten taras to będzie wystawało sześćdziesiąt centymetrów. No i wtedy z drugiej strony dokładnie symetrycznie robimy tak samo, czyli też po sześćdziesiąt centymetrów to wystawiamy. Oczywiście ta nasza belka też tak naprawdę będzie musiała wtedy iść przez całość, czyli musimy ją o te sześćdziesiąt centymetrów z każdej strony po prostu wydłużyć. Dobra. Jak już mamy to mniej więcej na rzucie naniesione wymiary tego tarasu, wiemy, gdzie chcemy dać, dać tą belkę, to teraz zajmiemy się kątem tego tarasu. Do tego, aby określić dobry kąt dla takiego tarasu, oczywiście musimy tu pamiętać, że tutaj raczej nie spełnimy wymagań typowo pod dachówkę, tak? Bo ona częściej wymaga no, wyższych kątów nachylenia typu szesnaście stopni, dwadzieścia dwa stopnie, nawet no, przy tych stopniach to już w ogóle mówimy, że tam zalecone jest deskowanie i tak dalej. No ale powiedzmy, że przy tarasach czasem się troszeczkę przymyka na to oko. Tak, na budynku gdzieś tam mieszkalnym, no to, to nie bardzo oczywiście, tam, tam jednak bym takich rzeczy nie robił, ale na tarasie, no to tutaj no nie da się tego często zrobić. Jeżeli chcemy, żeby on był jakichś takich konkretniejszych wymiarów, no to ciężko jest tam zrobić kąt, nie wiem, dwadzieścia pięć stopni, no bo albo przełamanie dachu to musiało być gdzieś w połowie, no albo, albo ten taras schodziłby tak nisko po prostu, że trzeba by, nie wiem, na kolanach przechodzić, żeby, żeby z tego tarasu wyjść. Nie o to w tym chodzi, dlatego no jednak ten kąt robi się tutaj bardziej płaski. No ale oczywiście jakby robi się maksymalnie taki, jaki można. W jaki sposób ja najczęściej ten taki maksymalny, sensowny kąt określam? Po pierwsze właśnie muszę sobie określić położenie tej belki, na jakim ona może być poziomie i w jaki sposób to robię. No najczęściej patrzę na przekrój budynku i to, co jest istotne, no to jakby poziom góry okna, tak? W jakim miejscu jest gdzieś tam góra okna. Tutaj to jest niby około dwa trzydzieści cztery, no a to tak najczęściej jest właśnie dwa trzydzieści, gdzieś te okna, te okna mają. I teraz, kiedy projektujemy sobie taką belkę, no to najczęściej staram się, ona oczywiście tutaj gdzieś pójdzie dalej, ale najczęściej staram się, aby ona, jakby spód tej belki był mniej więcej tak jak góra okna, tak? Czyli, czyli jak tutaj, no to ta belka powiedzmy gdzieś tutaj byłaby, byłaby położona, tak? Coś, coś mniej więcej takiego. No, ewentualnie możemy ją troszeczkę obniżyć, powiedzmy tam z dziesięć centymetrów. Też jest wszystko zależy od tego, na jakim poziomie będzie ten taras, ale najczęściej tutaj to wszystko jest mniej więcej równo zrobione i ta wysokość belki, no chodzi w tym o to, abyśmy tutaj mieli jakieś sensowne przejście, bo oczywiście no im niżej, tym ten kąt tarasu będzie wyższy, więc teoretycznie lepiej, no ale no wydaje mi się, że tutaj no te dwa dwadzieścia, dwa dziesięć, no to chyba to jest takie, takie minimum, żeby to wszystko sensownie wyglądało, żeby można to było po prostu sobie swobodnie przejść. Więc właśnie określając ten kąt dachu, no to zaczynamy od położenia tej belki, nie? Gdzie to możemy zrobić? Tutaj też są wiązary z okapem, z okapem płaskim, więc pewnie ten budynek nie będzie aż tak wysoko murowany, tak? Tylko, tylko troszeczkę niżej, bo ogólnie to był dach tradycyjny, więc gdzieś, gdzieś pewnie na tym poziomie mniej więcej te wiązary będą oparte. No to tak patrząc, to tam możemy przyjąć około tam dwa siedemdziesiąt, dwa siedemdziesiąt cztery. No czyli, no nie wiem, no maksymalnie uważam pół metra, możemy przyjąć pół metra, dwa siedemdziesiąt cztery, jak odejmiemy pół metra, to dwa dwadzieścia cztery, czyli ten poziom tutaj tej belki to okolice właśnie te dwa dwadzieścia cztery, to jest takie położenie, więc ja sobie to w tej chwili narysuję, że spód belki, on nam zejdzie pięćdziesiąt centymetrów poniżej góry naszego wieńca na budynku. Naniosłem sobie teraz to na tą naszą wizualizację, już widzimy mniej więcej położenie tej belki, jak to powinno e, wyglądać. No i w momencie, kiedy mamy tą belkę, e, no to teraz będziemy mogli tutaj zbudować jakąś e, krokiew. I teraz tak, to przełamanie tarasu, ze względu na to, że ten taras ma nam sięgać aż do samego końca, ze względów wytrzymałościowych, ale też wydaje mi się, że estetycznych, najlepiej jest zrobić też na tej płatewce, czyli że ten dach będzie się przełamywał mniej więcej tutaj, gdzie jest ta płatew do podparcia krokwi zewnętrznych. Tak naprawdę no tak to wykonstruujemy, żeby zarówno krokiew od tarasu, jak i te krokiewki no, zewnętrzne od głównego dachu były podparte na tej płatwi. Dobrze, wyrysowałem sobie taką jedną krokiew. Przyznam, że wcześniej tego nie sprawdzałem, ale okazało się, że ten kąt dwanaście stopni, który napisałem, no to dokładnie taki kąt w tej chwili wychodzi. Więc zbudowałem sobie taką jedną krokiew. Z tej strony widzimy, że jest ona oparta na tej belce drewnianej, a tutaj właśnie będzie oparta na tej płatewce, którą wcześniej pokazywałem.
No i przy tym kącie dwanaście stopni to ta płatew, tutaj jak sobie narysujemy linię pomocniczą, tutaj widzimy też poziom góry wieńca i w tej chwili no wyszło tutaj czterdzieści dziewięć przecinek jeden, tak? Bo tam, żeby było pięćdziesiąt centymetrów, to tam wychodziło mi dwanaście przecinek jeden czy coś takiego, więc już zrobiłem równe te dwanaście stopni. No i właśnie o tym się kierowałem, tak? Czyli po pierwsze oparcie tej krokwi na tej płatewce, a po drugie odpowiednia, odpowiedni poziom posadowienia tej większej płatewki po to, aby ona po prostu nie była e, za nisko. Jakby, no, staramy się ją zrobić maksymalnie nisko, tak żeby było e, wygodne przejście i żeby to wszystko estetycznie wyglądało. Dobrze, więc mamy już e, zaplanowane jakiś tam kąt nachylenia, mamy mniej więcej wymiaru, znamy położenie. Co musimy zrobić dalej? No możemy teraz rozłożyć te kolejne krokwie. No i oczywiście będziemy dobierać teraz przekrój tej krokwi, tak żeby wytrzymałościowo też nam się to wszystko zgadzało. Poszliśmy już dalej, udało się rozrysować te krokiewki i teraz tak jak mówiłem, tutaj mamy przełamanie wypadające mniej więcej na płatwi, krokwie docięte do siebie, opierają się na tej płatewce. No i z drugiej strony oczywiście tutaj na, na razie na tej płatewce, do niej za chwilę dorobimy też słupy i pewnie jakieś zastrzały. Tutaj krokwie najczęściej układamy przy wiązarach, jeżeli oczywiście to wychodzi wytrzymałościowo, no bo czasem właśnie, jeżeli to um, odsuwalibyśmy dalej tą belkę, no to w pewnym momencie konieczne byłoby zagęszczenie. Tutaj wiązary są tam mniej więcej co, no, no nawet dziewięćdziesiąt osiem, tak tu dziewięćdziesiąt cztery i pół centymetra, e, więc no w tych samych rozstawach są te krokiewki. Przy takich rozstawach blisko jednego metra, no to tutaj, kiedy sobie przeliczamy taką podstawową krokiewkę, no to wychodzi ona, że musi być o przekroju sześć na dwadzieścia dwa centymetry. Przy takich pojedynczych krokiewkach to już raczej czterdziestek piątek na tarasach nie używamy. Tutaj jeszcze była pokazana taka krokiewka, czyli w tych miejscach, gdzie już nie ma tej płatewki, dlatego że ta płatewka najczęściej do trzech wiązarów jest podwieszona, tam dalej już jej nie ma, to często oprócz tego, że oczywiście to przykręcamy do tego wiązara, to jeszcze taki dodatkowy słupek dodajemy, żeby tą krokiew podeprzeć, żeby to wszystko jakby się na ścianie fajnie oparło. Takie chyba najlepsze jest właśnie rozwiązanie, kiedy te krokiewki od tarasu idą zaraz obok wiązarów. No oczywiście ta skrajna krokiew już przy wiązarze samym nie idzie. Tu jest taki wymianek dodatkowy, żeby to usztywnić. Słupeczek też może być podstawiony i wytrzymałościowo pewnie będzie wszystko ok. Ważne jest, żeby ten wiązar też dosyć znalazł się blisko, tak? Bo gdyby ten wiązar był jakoś znacznie oddalony, to tak naprawdę brakowałoby nam tutaj czegoś do podparcia tych łat. Wtedy warto rozważyć jakiś dodatkowy element, na którym te łaty jakby od, od tego pierwotnego dachu mogłyby się oprzeć, żebyśmy tutaj mieli jak to wszystko wykończyć. Czyli mamy te krokiewki już rozłożone, widzimy, jak to mniej więcej ma wyglądać. No i jeszcze wystaje nam tu kilka elementów. Tu jest taka przewiązka, ale tutaj no przede wszystkim wystają nam te wiązary. I teraz yy, najczęściej te wiązary również skracamy, tak? Czyli jakby ucinamy je na ścianie mniej więcej, tak aby one już nie wystawały na zewnątrz. Oczywiście tutaj zamiast pojedynczych krokiewek można by też nawet też wrzucić jakieś, jakieś wiązary. Wtedy by troszeczkę to inaczej wyglądało. Może to pokażę na tym wiązarze ze, ze słupkiem. W tym wypadku można by zrobić tutaj coś, coś takiego, tak? Czyli, czyli dajemy jakiś poziomy element, no pewnie wtedy też tutaj jakiś słupeczek. No i zamiast takich krokiewek mielibyśmy coś takiego, nie? Czyli przedłużenie jakby najpierw w poziomie, a dopiero później zejście no, z kosem, nie? No całego, całości w poziomie ciężko byłoby zrobić, no bo wtedy ten kąt już w ogóle byłby bardzo mały, albo no te przełamanie można by byłoby robić wyżej, tylko no cały czas wracamy do tego tematu, że wydaje mi się, że no najlepsze miejsce to jest jednak tutaj, no bo wyobraźmy sobie, no jakbyśmy chcieli tutaj ten dach przełamywać, no oczywiście wszystko można jakoś tam zaplanować, ale, ale to byłoby już bardzo, bardzo jakoś tak wysoko, a tutaj wydaje się to dosyć naturalne, mniej więcej na wysokości tej ściany. Więc takie rozwiązanie tutaj z tym płaskim wydłużeniem stosuje się rzadziej. Najczęściej w takich wypadkach po prostu skracaliśmy wiązary i teraz też postaram się to na szybko jeszcze zrobić. Ok, mniej więcej skróciliśmy te wiązary, więc w tym wypadku no pewnie po prostu tak by ta ściana poszłaby mm, troszeczkę do góry. Taka ścianka kolankowa de facto by nam tutaj powstała. No i całość zadaszenia byłaby po prostu po skosie. No, w takich wypadkach najczęściej tak to, tak to wygląda. I co jeszcze? Czego nam brakuje? No tak naprawdę podparcia dla tej belki. Oczywiście mogłyby się tu jakieś znaleźć słupy żelbetowe, ale najczęściej robi się to jako słupy, słupy drewniane. No i też z praktyki pierwszy słup bardzo często ustawiany jest po prostu w osi ściany szczytowej. Narysujmy sobie taką oś. No i podobnie jak z tymi okapami, tutaj też najczęściej robimy to symetrycznie po prostu względem tego tarasu, więc ja symetrycznie taką oś przeniosę. Jeżeli są dwa słupy, to najczęściej tak to wygląda. Jeżeli byłby jakiś trzeci, no to oczywiście idealnie byłoby na środku, ale w takich wypadkach czasami też patrzymy właśnie na to okno tarasowe. Wróćmy sobie do tego rzutu parteru, tak? Czyli no właśnie, no bo teraz jakbyśmy ustawili tutaj słup na środku, wszystko jest też kwestia właśnie jak daleko mamy tą belkę, ale pewnie im bliżej Im bliżej ta nasza, ta nasza płatewka, tym bardziej ten słup na środku mógłby przeszkadzać. Czasami też patrzymy tak, żeby rozstawić słupy symetrycznie względem tych drzwi tarasowych, no to już do tego indywidualnie trzeba podejść. Ale jak są dwa słupy i, i mówię, no to, to, to są naprawdę najczęściej spotykane tarasy, więc ten pierwszy w osi ściany szczytowej, a drugi wydaje się, że jakby symetrycznie właśnie względem tego tarasu czy względem zadaszenia to wygląda najlepiej. No i teraz do tej ramy dorysujmy sobie takie słupy. Dobra, dwa słupy mamy naniesione, ale to oczywiście jeszcze nie wszystko. No muszą w takiej ramie pojawić się jeszcze zastrzały czy też miecze. Dobrze, teraz nasza rama jest kompletna. Mamy już też wrysowane zastrzały. Użyłem słupów szesnaście na szesnaście, zastrzały czternaście na czternaście, belka szesnaście na dwadzieścia cztery. W tej chwili odległość między słupami osiowo to jest czterysta dziewięćdziesiąt centymetrów i przy tych przekrojach to wszystko nam fajnie wychodzi. No i możemy powiedzieć, że takie zadaszenie tarasu mniej więcej jest gotowe. No i tak jak mówię, to dosyć ekonomiczne rozwiązanie. No a czy, że tak powiem, ładne czy brzydkie, to na pewno jest kwestia gustu. Takie zadaszenie na wielu budynkach można spotkać. Uważam, że właśnie najważniejszą kwestią jest tutaj dobranie odpowiedniego kąta nachylenia, pilnowanie, żeby te belki nie zeszły za nisko, żeby tutaj dbać o to przejście, no i też, żeby za bardzo nam światła to wszystko nie, nie zasłaniało. No i myślę, że może to spełnić swoją rolę i wtedy spokojnie tą kawkę na tarasie możemy pić i już nie martwić się o padający deszcz. A jak chcesz, żebyśmy taki taras zaprojektowali też dla Ciebie, skontaktuj się z nami. Wszystkie informacje znajdziesz w opisie pod filmem.